Cześć!
Cześć! Trwają gorączkowe przygotowania do sezonu, bo sezon tuż, tuż.
Tuż, tuż!
I w związku z tym każdy chce pięknie wyglądać, prezentować się nad wodą. I mamy takie piękne zestawy dresów dla Family Fishing Team, których serdecznie pozdrawiamy.
I dla który,
Pozdrawiamy Fishing Team.
którzy rodzinnie wędkują,
Tak. I wykonują kulki oraz inne smakołyki dla ryb. Bully Bite.
Bully Bites.
Tak.
I w tych zestawach odzieży mamy czapki
Bluzy kangurki i spodnie.
oraz jeszcze w zestawach są koszulki.
Jeszcze w zestawie mamy koszulki.
Opiszemy po kolei. Zaczniemy od głowy, czyli od czapeczki.
Od, od czapeczki.
Tutaj z nazwą właśnie Family Fishing Team.
Czapeczka tutaj z, z pięknymi karpiami.
Pokażemy jeszcze tu z tyłu, jak czapka wygląda.
Jest na gładko.
Z przeszyciem.
Przeszyciami tutaj u góry. W środku mamy taki mięciutki misio.
Elastyczna, fajna, uciągliwa taka, pokażę na głowie czapka. Ona ładnie tutaj nam się dopasowuje do sylwetki głowy. Pokażę z tyłu.
Tak.
Uniwersalna, można powiedzieć, na każdą głowę.
Pasuje. <laughs> Tak, dopasuje się.
<laughs> Na dużą i małą. I w zestawach mamy właśnie bluzy kangurkowe.
Tak, opiszemy tutaj na Beni. Bluza kangurkowa, czyli ta główna kieszeń tutaj u dołu. Duża,
Obszerna ta kieszeń jest, tak.
szeroka, duża kieszeń. Z tym karpiem, jak widzimy, ta grafika się łączy pięknie na bluzie.
Pierwsza tutaj bluza mamy dla...
Dla Marcina z logo Family Fishing Team. Na rękawku mamy No Killa i logo Bully Bites. Na drugim rękawku mamy orzełka i imię Marcin.
I ta grafika taka roz, właśnie roz, na całym tej bluzie taka...
Rozpływa się pięknie.
Tak. I na całym tym dresie, zobaczcie. Mamy tutaj, pokażę, ściągacz z tyłu.
I z tyłu pokażemy. Kaptur też jest z tym logo, z tym, w tej sublimacji. I z tyłu plecy. Duże logo z imieniem Marcin i Family Fishing Team. I piękny karp. Cały pnie się do dołu.
I teraz pokażemy spodnie.
Spodnie mamy tutaj z nazwą też również tego Family Fishing Team. I ta grafika rozmieszczona ku dołowi z karpiem. O, tutaj jest, o, zobaczcie, na dole nogawki. Pokażemy z drugiej strony, jak ona tu się ładnie, o, ułożył nam ten karp po skosie. Gładka nogawka na jednej stronie, na drugiej również jest ten karp. I ciemniejsza tutaj struktura, jakby powiedzieć, może dna wody. <laughs> I do góry kieszenie z zameczkami tutaj delikatnymi, oblamowanymi. Ściągacz, gumka w pasie. I również druga kieszonka z zamkiem. I też tutaj na jednej nogawce mamy tego karpia. W zestawach, tak jak mówiłyśmy, są również koszulki.
Są jeszcze koszulki, tak.
Koszulki są wykonane na takiej tkaninie siateczkowej, żeby lepiej nam oddychała. Też z tym pięknym karpiem na przodzie. Logo na piersi.
To jest koszulka akurat dla Doroty.
Jak na dresach, na bluzach mieliśmy rękawki, tak i również tutaj na koszulce są też te grafiki rozmieszczone. I pokażemy z tyłu koszulkę z dużym logiem oraz wizerunkiem na plecach. Czyli w zestawach mieliśmy czapki, bluzy,
Spodnie i koszulki.
całe, całe piękne zestawy. Pokażemy się jeszcze z tyłu, zaprezentujemy się, jak rozmieszczają nam się te piękne wizerunki sublimacji na tych dresach. Pozdrawiamy serdecznie. Pa!
Cześć!